Hej kochani, to znowu ja. <laughs> Pytaliście mnie ostatnio, kiedy przenosimy ule. No ja akurat przenoszę dzisiaj ze względu na to, że mój stojak już prosi na wszystkie strony i mówi tak: Anka, proszę cię, bądź wyrozumiała, bierz te ule, bo długo nie postoję. <laughs> To jeszcze jest stojak za czasów mojego taty, więc ma prawo już mnie ponaglać. Więc kochani, dzisiaj mamy przychmurzone, delikatnie chłodniej, pszczoły już nie latają, czuć chłód, ale na spokojnie w ulu jest jeszcze jest taka temperatura, że nawet przy przenoszeniu pszczoły spokojnie mi z dennicy wyjdą jeszcze na plastry do góry. Jak przenosimy, kochani? Możemy we dwóch przenieść i trzymamy wtedy sobie spokojnie tutaj. Ja przenoszę przeważnie sama ule, chyba że są bardzo ciężkie, no to wtedy proszę, żeby ktoś mi pomógł. Ale przeważnie jeżeli chodzi o styropiany, to przenoszę sobie sama. Pamiętamy, do przenoszenia zawsze spinamy pasami ul. Różnie bywa, możemy się potknąć, możemy upuścić, a tak to mamy pewne, że jak spadnie, to istnieje mniejsze prawdopodobieństwo, że nam się po prostu ul rozwarstwi. Kochani, niesiemy trzymając tu zapasy. Najwygodniej, jeżeli chwycimy ręką z jednej, z drugiej strony, klamra u góry, żeby nam nie poluzowała. Bardzo wygodnie się niesie, nie czujemy tego ciężaru ula. Dla mnie przynajmniej jest to najlepszy sposób przenoszenia uli. Pamiętajcie, na czas przenoszenia przymknijmy wlotki, ze względu na to, że jakby jakaś pszczoła tam jednak spadła, zdenerwowała się, pamiętajcie, że one wyjdą. Niepotrzebnie mamy się stresować. O, widzicie, już tutaj ziora. Niepotrzebnie mamy się stresować, że nam chodzą po rękach lub że gdzieś tam nam przed oczami żądli i wtedy, wiecie, no, istnieje też ten taki odruch bezwarunkowy, no możemy puścić, no bo nam siądzie na nosie, gdzieś tam żądło pójdzie. Narażamy siebie i je na niebezpieczeństwo, więc tutaj patrzymy na to, że lepiej się pozabezpieczać, pozapinać i możemy spokojnie przenosić. Owapnowałam, idzie deszcz, kochani. Jeżeli jeszcze myślicie o wapnowaniu, myślałam, że to trochę później zrobię, ale pękł mi worek z wapnem, więc wykorzystałam sytuację, że jeszcze szybko rozsypałam przed deszczem. Jeżeli chcecie wapnować, to pamiętajcie, kochani, przed deszczem zawsze, albo przed ulami, jeżeli wiecie, że macie pogodę, nie macie kiedy tego wapnować, a wiecie, no nieraz jedziemy kawał drogi na pasieczysko, robimy coś w jeden weekend, nie mamy pogody, to jeżeli powapnujecie, pamiętajcie, jakimiś liśćmi czy czymś przysypcie to wapno, że pszczoła, która spada na dół, to żeby wam się w tym wapnie nie tarzała, ze względu na to, że ona już nie wzbije się do góry i tam pozostanie. Mówię to z własnego doświadczenia, raz mi się pomyliły troszkę pogody, jak się to mówi, zrobiłam nadgorliwie, wyszło słońce, no i latałam właśnie z igłami z sosen, bo miałam pod lasem, byłam i po prostu zasypywałam wszystko, co przed ulami, żeby mi wtedy te pszczoły wychodziły na to, żeby były po prostu zabezpieczone. Więc tutaj od razu Wam mówię, że jeżeli już chcecie osypać wapnem, to nie nadgorliwie, że cały świat y, robimy, tylko tu, gdzie chodzimy, gdzie mamy ścieżki wydeptane od pszczół, no i ewentualnie tutaj akurat na tej pasiece do pracowni No i środek, bo jak się to mówi, no tutaj są najczęstsze obloty, jak wygódkę mają, wiecie, w powietrzu, no to krążą nad ulem. Więc to, to jest ten y, teren, gdzie istnieje prawdopodobieństwo, że siądą na kwiatkach, y, tam już w dół troszeczkę mniej, ale no ile tutaj mogłam przed ulami, to jest zasypane. Tyle z takich y, jesiennych spraw. Trochę zaległości się robi, ale jeszcze zostały mi zaległe dwie pasieki, więc nie chwalę się. Jeszcze tam mam koszenie, foliowanie palet. No i mam nadzieję, że pogoda mi wytrzyma. Może być chłodno, bylebym tylko mogła zestawić ul ładnie, ofoliować, odkosić boki i będzie już zimowla na całego. Do zobaczyska.